Na Marcina rogaliki i oczywiście gęsina z Tuchlina. Nawet się rymuje, panie Eugeniuszu. Ja jestem na ścisłej diecie. Co pan poleca dla mnie na początek?
No, na początek pieczeń z gęsi z podkładem smalcowym z gęsi.
Smalec wiejski z gęsi. Panie Eugeniuszu, to jest zakręcony słoik, a ja czuję ten zapach. Dlaczego?
No tak, no dlatego, że używamy tylko i wyłącznie naturalnych przypraw suszonych.
Pan Eugeniusz Bojanowski, 32 lata rynku, nieprawdopodobny i własna receptura regionalna, bo to chyba charakteryzuje właśnie te wyroby.
Tak, przede wszystkim tradycja, regionalizm, który staramy się utrzymać w naszej działalności produkcyjnej. Stawiamy właśnie na produkty całkowicie naturalne, czyli bez dodatków szkodliwych konserwantów, innych wypełniaczy. Faktycznie mięso bywa tylko przyprawione naturalnymi przyprawami i w odpowiednich procesach wymieszane, spakowane w opakowania jednostkowe, oczywiście poddane obróbce, niektóre produkty poddane obróbce termicznej.
Kubki smakowe już wariują, panie Eugeniuszu. Mogę pana przeprosić, ale idę się delektować okrasą z gęsi. Wszystkiego dobrego panu życzę.